Cztery orzechy, które możesz jeść i cztery, których nie możesz. Niektóre orzechy są prawdziwymi sprzymierzeńcami zdrowia, przynosząc korzyści takie jak redukcja stanów zapalnych, ochrona serca, wzmocnienie układu odpornościowego, a nawet zapobieganie chorobom neurodegeneracyjnym. Jednak nie wszystkie są tak zdrowe, jak się wydaje. Niektóre mogą powodować stany zapalne, utrudniać trawienie lub nawet zawierać toksyny szkodliwe dla organizmu. Ponadto nadmierne spożycie, nawet zdrowych orzechów, może prowadzić do problemów zdrowotnych. Dziś zdradzimy, które orzechy warto wprowadzić do swojej diety, a których należy unikać, a także jaka ilość każdego z nich jest idealna, aby w pełni wykorzystać ich korzyści zdrowotne, nie narażając swojego organizmu. Na początek szybko omówimy cztery zdrowe orzechy, które możesz włączyć do swojej diety. Następnie omówimy te, które powinny zostać uniknięte. Zaczynajmy. Na czwartym miejscu mamy pistacje. Pistacje, mimo że małe, są prawdziwym skarbem odżywczym. Są bogate w białko, błonnik oraz przeciwutleniacze, takie jak luteina i zeaksantyna, które chronią oczy przed chorobami, takimi jak zwyrodnienie plamki żółtej i zaćma. Dodatkowo mają profil odżywczy, który wspomaga cały organizm, pomagając walczyć ze stanami zapalnymi i redukując uszkodzenia komórek spowodowane stresem oksydacyjnym. Regularne spożycie pistacji może zapobiegać chorobom takim jak cukrzyca typu dwa i choroby sercowo-naczyniowe, a także wspierać zdrowie jelit dzięki wysokiej zawartości błonnika, który odżywia dobre bakterie w jelitach. Pistacje, mając mniej kalorii i tłuszczu niż inne orzechy, są idealne dla osób dążących do utraty wagi lub zapobiegania otyłości. Pomagają w zapobieganiu chorobom, takim jak zwyrodnienie plamki żółtej związane z wiekiem, zaćma, choroby serca, cukrzyca typu dwa i przewlekłe stany zapalne. Idealna ilość spożycia pistacji to około trzydzieści gramów dziennie, co odpowiada około czterdziestu dziewięciu pistacjom. Taka porcja dostarcza odpowiednią ilość błonnika, białka i przeciwutleniaczy, nie przekraczając dziennego limitu kalorii. Na trzecim miejscu znalazły się orzechy brazylijskie. Orzechy brazylijskie to superżywność, bogata w selen, minerał niezbędny w ochronie przed chorobami degeneracyjnymi i zapalnymi. Selen jest znany z wzmacniania układu odpornościowego, pomagając w zapobieganiu infekcjom, a nawet chorobom autoimmunologicznym, takim jak choroba Hashimoto, która dotyka tarczycy. Dodatkowo tłuszcze zawarte w tych orzechach redukują poziom L D L, złego cholesterolu, i podnoszą H D L, dobry, wspierając zdrowie serca. Dzięki wysokiej zawartości przeciwutleniaczy pomagają neutralizować wolne rodniki, zapobiegając przewlekłym stanom zapalnym i chorobom związanym z przedwczesnym starzeniem się. Orzechy brazylijskie pomagają zapobiegać niedoczynności tarczycy spowodowanej niedoborem selenu, chorobie Hashimoto, chorobom serca, przewlekłym stanom zapalnym i nowotworom, zwłaszcza prostaty i piersi.
dzięki działaniu przeciwutleniaczy selenu. Zalecana ilość orzechów brazylijskich to jeden do dwóch sztuki dziennie. Większe ilości mogą prowadzić do nadmiaru selenu w organizmie, co może wywołać działania niepożądane. Na drugim miejscu mamy potężne migdały. Migdały to prawdziwi sprzymierzeńcy zdrowia ciała i umysłu. Bogate w witaminę E chronią skórę i pomagają w zapobieganiu stanom zapalnym, takim jak artretyzm i inne choroby autoimmunologiczne. Wysoka zawartość magnezu jest korzystna dla osób z nadciśnieniem, pomagając w regulacji ciśnienia krwi i zapobiegając chorobom serca. Dodatkowo migdały zawierają związki bioaktywne, które wspierają zdrowie mózgu, zmniejszając ryzyko spadku zdolności poznawczych i chorób neurodegeneracyjnych, takich jak Alzheimer. Dzięki zdrowym tłuszczom i błonnikowi migdały wspomagają uczucie sytości, co sprawia, że są doskonałe dla osób chcących uniknąć przyrostu masy ciała. Regularne spożycie migdałów pomaga w zapobieganiu nadciśnieniu, chorobom serca, artretyzmowi i innym chorobom autoimmunologicznym, spadkowi zdolności poznawczych, Alzheimerowi, a także stanom zapalnym skóry. Zalecana dzienna porcja migdałów to dwadzieścia do trzydziestu gramów, co odpowiada około dwudziestu trzech sztukom. Taka ilość jest wystarczająca, by czerpać korzyści zdrowotne, nie przekraczając dziennego limitu kalorii. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, ten film ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady medycznej. Skonsultuj się z profesjonalistą zdrowia przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w diecie lub leczeniu. Na pierwszym miejscu mamy tradycyjne orzechy włoskie. Orzechy włoskie to prawdziwy dar natury dla zdrowia. Bogate w roślinne kwasy omega trzy pomagają redukować stany zapalne w organizmie, chroniąc przed chorobami takimi jak reumatoidalne zapalenie stawów, choroba Crohna i inne przewlekłe stany zapalne. Ich przeciwutleniacze, w tym witamina E, zwalczają wolne rodniki, zmniejszając ryzyko raka i opóźniając procesy starzenia się komórek. Ponadto regularne spożywanie orzechów włoskich jest związane z ochroną przed chorobami neurodegeneracyjnymi, takimi jak choroba Parkinsona i Alzheimer, dzięki pozytywnemu wpływowi na funkcję mózgu i krążenie krwi. W obszarze zdrowia sercowo-naczyniowego pomagają one obniżyć poziom triglicerydów i poprawić zdrowie naczyń krwionośnych. Orzechy włoskie przyczyniają się do zapobiegania reumatoidalnemu zapaleniu stawów, chorobie Crohna, nowotworom, szczególnie rakowi jelita grubego i prostaty, chorobom sercowo-naczyniowym, Parkinsonowi, Alzheimerowi oraz przewlekłym stanom zapalnym. Idealne spożycie orzechów włoskich wynosi trzydzieści gramów dziennie.
co odpowiada około pięciu do siedmiu sztuk. Ta porcja dostarcza odpowiednią ilość kwasów omega trzy i przeciwutleniaczy, nie przesadzając z tłuszczami. Przejdźmy teraz do rzeczy. Dowiesz się, które cztery rodzaje orzechów mogą szkodzić Twojemu zdrowiu. Niektóre mogą powodować stany zapalne, utrudniać trawienie, a nawet stwarzać ryzyko zatrucia. Bądź czujny i sprawdź, których unikać. Na czwartym miejscu orzeszki piniowe. Chociaż orzeszki piniowe są popularne w przepisach, szczególnie w sosach, takich jak pesto, warto je unikać z kilku powodów. Po pierwsze, mają wysoką cenę, co sprawia, że nie są dostępne do codziennego spożycia. Ponadto ich profil odżywczy charakteryzuje się nierówną proporcją omega trzy i omega sześć. U osób wrażliwych orzeszki piniowe mogą wywołać reakcję znaną jako zespół orzeszków piniowych, która powoduje metaliczny posmak w ustach przez kilka dni po spożyciu. Na trzecim miejscu kasztany jadalne. Kasztany jadalne, choć bogate w węglowodany złożone, mają inny profil odżywczy niż tradycyjne orzechy. Zawierają mniej zdrowych tłuszczy i białek, co może ograniczać ich korzyści dla zdrowia serca i kontroli wagi. Ponadto niektóre osoby mogą mieć trudności z trawieniem z powodu wysokiej zawartości skrobi. Ponieważ są bardziej podobne do pokarmów bogatych w węglowodany, takich jak ziemniaki, ich spożycie powinno być umiarkowane i zrównoważone z innymi produktami bogatymi w białka i zdrowe tłuszcze. Na drugim miejscu orzechy macadamia. Choć są bogate w zdrowe tłuszcze i mają delikatny, maślany smak, orzechy macadamia należy spożywać ostrożnie. Zawierają jedne z najwyższych wartości kalorycznych wśród orzechów, co może prowadzić do przyrostu masy ciała, gdy są spożywane w nadmiarze. Dodatkowo, dla osób stosujących zrównoważoną dietę pod kątem omega trzy i omega sześć warto zauważyć, że orzechy makadamia są bogatsze w omega sześć, co może powodować nierównowagę zapalną w organizmie. Dlatego powinny być spożywane tylko okazjonalnie. Na pierwszym miejscu orzeszki ziemne. Mimo że są technicznie roślinami strączkowymi, orzeszki ziemne często klasyfikowane są jako orzechy. Niemniej jednak ich spożycie należy ograniczyć lub unikać, ponieważ mają większą skłonność do zawierania aflatoksyn, substancji toksycznych produkowanych przez grzyby podczas niewłaściwego przechowywania. Dodatkowo wiele produktów na bazie orzeszków ziemnych jest wysoko przetworzonych, bogatych w cukry i niezdrowe tłuszcze. Zawierają również dużą ilość omega sześć, które mogą wywołać stan zapalny, gdy są spożywane w nadmiarze. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz ten film i powiedz mi, czy znałeś już informacje, które podzieliłem się w tym wideo? Z przyjemnością się dowiem. Dziękuję za śledzenie tego materiału. Polecam obejrzeć kolejny film, który już pojawia się na ekranie. Nie przegap tej okazji, by dowiedzieć się jeszcze więcej.